Ajax tylko zremisował z Volendam jeden do jednego. Krótko mówiąc, Beniaminek Eredivisie był w stanie zatrzymać drużynę, która w teorii, zdaniem części zarządu, miała walczyć o mistrzostwo kraju. Pozwolę sobie nie skomentować tych ambicji, bo od początku uważałem, że są one absolutnie no, odklejone. W każdym razie Ajax przegrywał bardzo zasłużenie po pierwszej połowie, w drugiej połowie jeden wykorzystany stały fragment sprawił, że udało się doprowadzić do remisu, ale żeby tam było blisko czegokolwiek więcej, to ja bym naprawdę nie powiedział. Fatalny występ Fitzjima, koszmarny absolutnie występ Berghausa. No, Oscar Gloukh, no nie wiem, kto wpadł na to, żeby wystawiać go na lewym skrzydle, znaczy no, trener prawdopodobnie, ale to nie jest jego miejsce na boisku, był totalnie beznadziejny tam i kojarzy mi się to trochę też z drogim i bezsensownie wykorzystywanym piłkarzem Ajaxu. Kiedyś był taki Gruzin Georgi Kinkładze, który przyszedł z Manchesteru City i też podobnie źle to wyglądało, bo nie potrafiono z tego piłkarza i jego potencjału należycie korzystać. Bardzo trudno jest jakikolwiek pozytyw znaleźć po tym meczu. Piłkarze, którzy w ubiegłych kolejkach wyglądali sensownie, gdzieś tam się wyróżniali na plus. Tutaj nie pokazali niczego imponującego. No i naprawdę nie wiem, gdzie szukać optymizmu przed nadchodzącymi spotkaniami w Lidze Mistrzów, czy z jakimikolwiek w miarę sensownymi chociaż rywalami w lidze. Czarno to widzę i nie jest aż tak źle, jeszcze przynajmniej, jak za Maurice'a Steijna, ale najgorsze jest to, że nawet jeżeli to jest dopiero czwarta kolejka ligowa, to naprawdę nie widać jakiegokolwiek progresu. Progresu, który no raczej nie wierzę w to, że nadejdzie z Johnem Heitingą. Nadal liczę na to, że w Ajaxie lepiej ode mnie znają się na piłce nożnej, ale nie jest to czas, który uznałbym za pozytywnie ekscytujący na tym etapie mojego życia kibica Ajaxu. Bardzo, bardzo słaby Ajax, bardzo, bardzo zasłużenie remisuje tylko z Volendam.